A czy kontekst kobiet w Biblii, czy ten biblijny obraz też pokazuje kobiety jako istoty niższe, podporządkowane mężczyznom? W liście do Tymoteusza jest taki zapis: nie pozwalam zaś kobiecie nauczać ani dominować nad mężem, lecz ma zachowywać się cicho, bo Adam został stworzony najpierw, potem Ewa. W liście do Koryntian. Kobiety niech na zgromadzeniach milczą. Nie pozwala się im bowiem mówić, lecz mają być poddane, jak to prawo nakazuje. Właśnie, czy kobieta w założeniu Biblii jest z założenia gorsza od mężczyzny?
To jest jakby normalne. Biblia powstała w świecie starożytnym, który jest światem patriarchalnym, jest światem bardzo mocno, tak męsko scentralizowanym. I o ile niektórzy autorzy biblijni, którzy mówią na ten temat, oni starają się pokazać tą równość, chociażby Księga Rodzaju ładnie o tym świadczy, pokazuje stworzenie mężczyzny i kobiety jako równych. Też mamy taki utwór Pieśń nad pieśniami, gdzie mamy mężczyznę i kobietę w sposób niesamowicie partnerski ukazane, a wręcz taki, że kobieta nawet tam jest bardziej sprawcza, inicjująca, bardziej taka aktywna w tej relacji. Więc mamy teksty w Biblii, które są bardzo równościowe i na których możemy bazować dzisiaj, budować współczesną wrażliwość, a z drugiej strony mamy takie teksty jak Świętego Pawła, które należy jednak interpretować w tamtym kontekście, a ten kontekst jest mocno patriarchalny. Pamiętajmy, że w prawie rzymskim i w ogóle w prawie rodzinnym, helenistycznym, czyli greckim, a później rzymskim, kobieta miała bardzo ograniczone prawa, nawet bardziej niż w Biblii. Tak, z jednej strony mówimy o Biblii, która powstała w świecie patriarchalnym i ten świat próbuje przełamywać, a z drugiej strony ślady tego patriarchalizmu są obecne, no nie tylko w tych tekstach, które pokazali, chociażby w samym dekalogu, nie? Gdzie jest powiedziane, nie będziesz pożądał domu swego bliźniego, jego żony, jego niewolnika, niewolnicy i żona jest wymieniona jako praktycznie wśród własności mężczyzny, więc te teksty odbijają tamten świat patriarchalny.